Witam Cię, Saro, bardzo serdecznie.
Witam.
Powiedz mi, jak to jest czuć się finalistką czwartego sezonu Hotelu Paradise i zwyciężynią przede wszystkim. <laughs>
No tak, powiem szczerze, no niesamowite uczucie. Nie spodziewałam się, idąc do programu, że stanę właśnie tam, dojdę tak daleko, poznam tych niesamowitych ludzi. No myślę, że niezapomniane wydarzenie do końca życia.
Także powiedz mi, nie spodziewałaś się kompletnie wygranej? Nie sądziłaś, że tak daleko dojdziesz?
Kompletnie. Pamiętam jeszcze, jak się pakowałam na Zanzibar i moja mama mówi tak: Sara, jak zostaniesz tydzień, to już będzie super. Ja mówię: mamo, wiem. <laughs> Kompletnie nie.
Powiedz mi, bo wiele osób nie wie, jak długo byliście na Zanzibarze? Czy ogólnie czułaś jakiś stres przed kamerami, bo na pewno było dla ciebie to coś nowego. No i na końcu w tym momencie, jak stanęłaś jako finalistka, sama mówiłaś, że do ciebie to nie docierało, że tak daleko doszłaś. Powiedz mi, jak wykorzystasz swoje 5 minut? Bo to jest teraz najważniejsze twoje 5 minut, nie?
Tak, tak, tak. Jak wykorzystam, a to wcześniej?
<laughs> Dobra, pierwsze pytanie.
<laughs> Za dużo pytań. <laughs>
<laughs> Jak długo byliście nad Zanzibarem?
Dobra, no to na Zanzibarze byliśmy około 2 miesiące. No ja do uczestników dotarłam gdzieś po około 3 tygodniach, czyli byłam dochodzącą uczestniczką.
O. Mhm.
Można powiedzieć, że miałam troszkę trudniej, no bo relacje już były tam związane, no a ja przychodzę na pusto.
Mhm. No tak. No właśnie powiedz mi, czy to za to klimatyzowanie się nie było dla ciebie takie właśnie ciężkie, stresujące, bo wiadomo, że jak już jest takie swoje stałe grono, jak ja to mówię stado, no to wiadomo, że jak wchodzi nowa osoba, są tacy już do ciebie z dystansem. Jak wyglądały wasze relacje na początku? Czy czułaś ten dystans od uczestników? Czy po prostu przyjęli cię z otwartymi rękoma?
No, na początku nie ukrywam, że byłam bardzo zestresowana. Widziałam te wzroki na sobie, myślę sobie, kurczę, czy oni mnie tutaj chcą, czy widzą we mnie konkurencję. No ale gdzieś tam po czasie zrozumiałam, że to są naprawdę cudowni ludzie. No i było bardzo miło, bardzo miło to wspominam w ogóle moje wejście, gdzie no przyjęli mnie bardzo dobrze.
Mhm.
Chyba że czegoś nie słyszałam. <laughs>
Będziesz oglądać, to się dowiesz.
Tak jest.
Ale powiedz mi, czy nawiązałaś w tym programie jakieś przyjaźnie? Czy masz jakieś takie swoje no, ulubione koleżanki z programu? Czy jak w ogóle wygląda twoja relacja z uczestnikami poza programem? Utrzymujesz z kimś kontakt?
Tak, tutaj mogę powiedzieć, że jestem z tego bardzo dumna, bo z wieloma uczestnikami mam ogromnie dobry kontakt. Często wyjeżdżamy na wspólne wyjazdy, imprezy, dzwonimy do siebie, piszemy.
Mhm.
No jednak łączy nas ta przygoda, której nie przeżył każdy i no rozumiemy się.
Ale czy są jakieś osoby, z którymi nie lubisz się, albo jest między wami jakaś tam, można by nazwać, kosa nienawiść?
Kosa. <laughs> No myślę, że z mojej strony no nie ma żadnej nienawiści.
Aha.
Są bardziej osoby takie, z którymi nie mam po prostu kontaktu, które gdzieś tam żyją swoim życiem, ja żyję swoim.
Aha.
No jakby te nasze drogi no nie są jakby, jak to powiedzieć, Po drodze. <laughs>
No, po drodze. I właśnie powiedz mi, co zrobisz ze swoimi teraz tymi najważniejszymi 5 minut? To jest twoje właśnie takie przysłowie 5 minut. Masz już jakiś plan na siebie?
Tak.
Bo zdajesz sobie z tego sprawę, że teraz po całym finale jesteś, wiesz, tą top celebrytką, wschodzącą celebrytką, gwiazdą.
Tak.
Czy masz jakiś już plan na siebie?
No generalnie nie czuję się w ogóle celebrytką. Ja dziewczyna z małej wsi, można powiedzieć, która...
A właśnie tak, a skąd pochodzisz?
Okolice Dębicy, jak kojarzysz, nie wiem.
Nie kojarzę.
To jeszcze głębiej niż Dębica, także jest naprawdę, no wieś.
Aha.
<laughs>
Powiedz mi ogólnie właśnie, jak to jest? Z małego miasteczka, tak jak mówisz. Nagle jesteś Warszawa, stolica, stajesz się gwiazdą. Czy to nie jest dla ciebie za dużo? Jak się w ogóle z tym czujesz? Bo niektórzy z popularnością sobie nie radzą.
Powiem szczerze, że martwiłam się o siebie. Naprawdę się martwiłam, ale po czasie zrozumiałam, że no naprawdę się do tego nadaje. Gdzieś tam no nie ma tego stresu totalnego, gdzieś przed kamerami czuję się luźniej.
Aha.
Myślę, że ta praktyka na Zanzibarze dużo nam dała.
No i tak jak pytałam cię wcześniej, przysłowie 5 minut, czy masz już jakiś plan na siebie?
Tak. Tak.
Czy już wiesz, na co przeznaczysz wygraną?
Tak, no tak jak wspominałam, tutaj na pewno część pieniędzy przeznaczę na imprezę, którą obiecałam na finale. Dotrzymuję słowa. Resztę pieniędzy wydam na rozwój. Założyłam niedawno swój kanał na YouTubie. Chcę zainwestować właśnie w swoją osobę i być dla tych ludzi, przekazywać im tą pozytywną energię, tak jak dotychczas, <laughs> do teraz.
Czyli uważasz, że udział w wzięciu castingu do Hotelu Paradise był słuszną decyzją i czy to była dla ciebie przygoda życia?
Zdecydowanie to była słuszna decyzja. Pamiętam, było dużo niepewnych, nie byłam do końca pewna, czy dobrze robię, no ale po czasie, gdy to wszystko przeżyłam, zrozumiałam, że to była najlepsza decyzja w życiu i każdemu życzę przeżycia takiej pięknej przygody.
Aha. I powiedz mi, jak byś zachęciła tutaj widzów, twoich widzów, bo na pewno zbliżają się castingi kolejne, do kolejnej edycji.
Tak.
Co byś chciała im powiedzieć, zachęcić?
Tak. Zdecydowanie wyjdźcie spoza strefy swojego komfortu, nie przejmujcie się opinią ludzi, przejmujcie się swoimi bliskimi i działajcie. Odważcie się, bo życie jest za krótkie, żeby żałować. <laughs>
I najważniejsze, czyjąś opinię, nie?
Dokładnie, dokładnie. Tak. Dlatego jesteśmy wszyscy tutaj, a inni ludzie są tam. Bo się nie odważyli, a tylko chcieli, no dowalają nam po prostu i chcieliby być tutaj, a no niestety.
Tak, to niestety jest. Ja życzę tobie wszystkiego najlepszego. Wykorzystaj mądrze swoje 5 minut.
Dziękuję pięknie, postaram się, naprawdę.
<laughs> No.
Mam duże plany, także oby się udały.
Oby się udały i nie mów o nich zbyt wiele, bo wiesz, jak za dużo się mówi, to się nie spełnia.
Tak. Tak, już się nauczyłam, że dużo jest ludzi zawistnych, więc w kieszeń swoje plany i do przodu.
Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Dziękuję pięknie.